Who are you?
You know it's okay to be scared, right?
Yes. Yes, absolutely.
Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Radio SK. Dzisiaj mówi do Was Hubert Spandowski, czyli Mando, i są ze mną dwaj strażnicy krypty, Michał Rakowicz-Jerry, witam Cię bardzo serdecznie, cześć!
Cześć!
I Sebastian Kubańczyk, Burial, Kingowiec.pl, cześć!
Cześć wszystkim.
I dzisiaj porozmawiamy sobie o drugim zeszycie komiksowego Creepshow. Biłem się ze sobą, czy nagrywać to w taki sposób, bo o tym zeszycie będziemy mieli raczej bardzo mało do powiedzenia i to będą bardzo krótkie podcasty, ale jako że Shudder i tutaj cały czas wielki foch nie dał nam czwartego sezonu, to stwierdziłem, że w sumie fajnie będzie się tak pobawić. No i dzisiaj drugi zeszyt, jest to październikowy zeszyt, który ma tylko 3 okładki wariantowe. Ale też warto wspomnieć, że pierwszy zeszyt ma już od jakiegoś czasu dodruk. Pierwszy nakład się wyprzedał, jest dodruk. Ja miałem taki plan, by w tych podcastach na tło grafiki w postach wrzucać okładki alternatywne, ale akurat ten zeszyt ma tak słabe okładki <laughs> alternatywne, że wrzuciłem właśnie od tego dodruku.
Nie mów, że dostosowali się do poziomu scenarzystów.
No, <laughs> mniej więcej. <laughs> No. I mamy tutaj dwie historie pod tytułem The Gorgahmorahh Tree i Creator's Rites. I jeśli chodzi o twórców tego pierwszego, to ja wiele nie powiem. Za scenariusz odpowiada David Lapham i Maria Lapham, a za rysunki ten pierwszy. I on ma jakieś tam dokonania na polu komiksowym, rysował dla różnych wydawnictw, ale ja tego nie znam. To tam są tytuły, to są też większe tytuły, jakiś tam Superman i tak dalej, ale to są pojedyncze raczej rzeczy, także nie wiem, czy... Nie wiem, macie coś do powiedzenia?
No chyba najwięcej to nad tem to rysował tego, no, Guillermo del Toro The Strain, ten co był też serial i ta seria trzech książek.
No to ja nie znam tych komiksów, także
Też
No ale był
no.
nie.
serial, był też. Serial mogłeś widzieć.
No serialu też nie znam. <laughs> No.
Natomiast jak już jesteśmy przy tym, to można by się w sumie z tymi rysunkami też szybko rozliczyć. Z mojej strony one są okej, przy czym tutaj mamy taki dość charakterystyczny układ kadrów, bo to jest taki podział, jak za dzieciaka rysowałem komiksy, czyli jedna pionowa kreska, trzy poziome kreski i mniej więcej 8 kwadratów równo ułożonych na każdą stronę. Czasami tam ten główny kwadrat zamienia się w podłużny prostokąt, ale raczej w taki sposób jest. A jeśli chodzi o same rysunki, dla mnie okej, całkiem okej to wygląda, ale w zasadzie tylko tyle.
No one są poprawne. Nic tutaj tak naprawdę wiele nie powiemy. Trochę są właśnie takie kreskówkowe w takim no, stylu, który się może kojarzyć z trochę, ja mam wrażenie, z komiksami dla dzieci, ale no generalnie poprawne. Nic nie robią ani bardzo na plus, ani bardzo na minus. Tym bardziej, że też mam wrażenie, że ten komiks pod kątem jakiegoś takiego ekscesu potencjalnego nie ma wiele też do zaoferowania, ten segment. Tak jak wiecie, jak tam mówiliśmy na przykład przy tym pierwszym segmencie w pierwszym podcaście, gdzie no historyjka była zgrana i kliszowa, no ale mieliśmy tam kilka tych takich mocniejszych kadrów, jakichś brutalniejszych i tak dalej, i tak dalej. No tutaj nawet pod tym kątem to też tak nie poszalano.
Dla mnie poniżej poprawności, jeżeli chodzi nawet o rysunki. Znaczy te twarze są krzywe, nieproporcjonalne w ogóle i różnie to wygląda na różnych stronach. Gdyby była jakaś tam konwencja taka, że okej, że te twarze są większe, tak? No są tacy rysownicy, którzy tak rysują, że twarze są większe niż reszta ciała, nieproporcjonalnie większe. Ale tu raz jest tak, raz nie tak. Poza tym te twarze, mimika twarzy jest często tak jakby źle umieszczona na twarzy i to mi psuło całkowicie tutaj to czytanie tego komiksu. Najlepiej w sumie było to drzewo narysowane.
No, one mi się z czymś kojarzyły przez całą lekturę i teraz mi tak zaświtało, że chyba z rodzinką z Domku dla Lalek z Hill House Comics, ale nie mam porównania, bym musiał zerknąć, nie wiem, czy to tylko w mojej głowie.
Nie, wydaje mi się, że chyba nie.
Nie, nie. <laughs> Przestrzeliłem. <laughs>
Nie, raczej przestrzeliłeś, bo ja akurat dosyć dobrze pamiętam tamten komiks i nie, wydaje mi się, że to jest zupełnie zły trop. <laughs> Ale to mi się też tak wydaje bez powtarzania tego tytułu, ale tam raczej tam ta kreska była trochę stylizowana na taką starszą.
Mhm. No dobra. Natomiast mamy tutaj chyba jakąś biedę Annabelle, nie? <laughs> Tak porównywałem sobie tę laleczkę, trochę inna, ale są jakieś te...
Tak, jest, no.
Aha. Tak, żeby pozostać jeszcze na chwilę w temacie Warrenów. Natomiast jeśli chodzi o fabułę, czy ja mam ją opowiedzieć, czy ktoś chce, żebym ja znów nie zdominował całego tego podcastu, czy chcecie tylko w tych kilku zdaniach <laughs> sobie podsumować?
Ja już w sumie nie mam o tym segmencie nic więcej do powiedzenia.
Jeszcze będziesz miał podsumowanie do powiedzenia. Dobra, to ja powiem, o czym on jest. Mamy jakiś stary dąb, który rośnie w ogrodzie przed domem. Poznajemy dziewczynkę Dafnę i jej rodzinę, jej rodziców, którzy znów są jakimiś agresywnymi rodzicami, którzy drą się na siebie, kłócą i i też w sumie przemoc fizyczna tam jest i krzyki. No i Daphne zaczyna bać się tego drzewa, w tym drzewie jest jakaś dziupla i to drzewo zaczyna jakoś na nią oddziaływać. Do niej przychodzi jej przyjaciel Jasz Kumar i ona go uderza najprawdopodobniej. Nie widzimy tego, my widzimy tylko konsekwencje. Mamy scenę telefonu do rodziców Jasza, gdzie ona chce go przepraszać, ale jednocześnie ma wizję tego drzewa, że kroi coś tam, krew tryska i okazuje się, że ona tam na tą matkę Jasza krzyczała i jej groziła. No i właśnie wtedy dochodzi do konfrontacji z rodzicami i wtedy mamy w zasadzie koniec komiksu. Nagle pojawia się <laughs> gałąź w jej domu, która do niej przemawia, mówi, że jest tym gorgach morach drzewem, że ją kocha. No i mamy na koniec twist wyciągnięty z tyłka i ja wam powiem, że ja trochę przetarłem oczy, jak dojechałem do tego momentu, bo nagle pojawił mi się upiór, creep w komiksie i mówię, co to jest koniec? To już się skończyło, nie? No i taki jest ten komiks. Znaczy, bo ja nie powiedziałem samej końcówki, bo w sumie nie chciałem spoilerować. No ona coś tam robi, dokonuje zemsty na rodzicach i chowa się w tym drzewie i Creep nam daje puentę, że to drzewo gdzieś tam opanowuje teraz sąsiadów, nie? Ale to jest tak słabe, że...
Jak powiedziałeś, że tutaj mamy jakiś twist, to zacząłem się zastanawiać, czy nie ominąłem jakiejś strony.
No chodzi mi o tę końcówkę, nie?
<laughs> A, to się o to ostatnie zdanie, tak?
Nagle, wiesz, tam... No ja nie wiem, twist to może, ja wiem, na wyrost bardzo mocno.
<laughs> Nie no, ogólnie ten komiks, tak jak dla mnie, to on ma takie bardzo duże dziury. Tam my nie widzimy w ogóle, co się dzieje. Tam w pewnym momencie jest powiedziane, że ci rodzice tego Jasza mają przyjść, a później ona poszła sprzątać pokój, a później się okazało, że oni już byli u niej w domu.
Mhm.
Tak, no to dostosowali się do budżetu serialu i po prostu postanowili rozegrać wiele rzeczy poza <laughs> kadrem i skrócić to maksymalnie, bo też zwróciłem uwagę dokładnie na tę samą dziurę.
Tak.
To jest ewidentny jakiś błąd tutaj i wtopa pod tym kątem.
No i rozumiem, że nie mamy <laughs> nic do powiedzenia na ten temat. Słaby komiks.
Nie, znaczy ja mogę powiedzieć, czy podsumować w dwóch zdaniach. Ja uważam, że to jest bardzo słaby segment. On jest nędzny fabularnie od początku do końca, a do tego mało horrorowy, w tym sensie, że no okej, mamy tam później jakieś to znowu demoniczne drzewo czy coś w tym stylu, ale to nie działa, bo to jest zbyt pośpieszne, zbyt takie jakieś wynikające właśnie z niczego, to co mówiłeś, wyciągnięte to wszystko z kapelusza pod koniec, a dla mnie jeszcze to jest podbite negatywnie przez to wszystko, co widzimy wokół tej naszej głównej bohaterki, czyli przez tą taką przemocową rodzinę.
Przez tą relację rodzinną u nich.
Co jest... Tak, no to jest dla mnie coś
Tak.
jakby dziwnego, nie? Ja z jednej strony to mogę zrozumieć, bo no w Creepshow też w wielu segmentach mieliśmy właśnie jakieś takie dziwne relacje rodzinne, no ale tu mamy trzecią historię i w zasadzie w dwóch co najmniej mamy już rodziców, którzy są fatalni dla swojego dziecka i tutaj mnie to wkurzało i męczyło. Tym bardziej, że miałem poczucie, że to jest takie totalnie też nieuzasadnione. Nie mówię, że takie rzeczy się nie dzieją, bo niestety się pewnie dzieją, no ale przez to, jak to było mocno w tej historii wyciągnięte też na pierwszy plan, to mnie to wkurzało i to mnie tak wkurzało nie na zasadzie, wiecie, takiej emocji, którą chyba chcieli twórcy wywołać, tylko mnie to wkurzało na zasadzie takiej, że miałem poczucie, że to jest tania eksploatacja po prostu tylko po to, żeby później coś się zadziało w finale.
Znaczy to tak naprawdę nie miało nawet żadnego wpływu na fabułę. Wiesz, nawet to, co się działo, tak mówisz, że jakby to miało jakieś znaczenie na finał. No nie miało żadnego znaczenia na finał. To mogła być równie dobrze kochająca rodzina i to nie miałoby żadnego znaczenia.
No. No nie miało, no bo Daphne robi to, co robi, dlatego że słyszy, że drzewo kocha też rodziców i jest nagle zła.
A w sumie macie rację, to ja akurat jakoś to odczytałem, że to była taka jej po prostu zemsta, ale macie rację, to kurde, to ten segment był, uważałem, że jest słaby, on jest jeszcze słabszy niż mi się wydawało. Okej.
No a przecież ta końcówka, wszystko to, co się dzieje w końcówce, to jest w ogóle napisane na 3 kadrach. Drzewo mówi do niej, że ją kocha, ona schodzi na dół, słyszy, że drzewo też kocha rodziców i ona stwierdza, nie, ich nie możesz kochać i podpala wszystko i się chowa w drzewie, no i koniec komiksu i po prostu i przecierasz oczy, nie?
Bo tylko ja cię kocham. <laughs>
Naprawdę, to taka słabizna.
Dobra, chyba za dużo już poświęcamy temu <laughs> segmentowi.
Tak, niestety, duże rozczarowanie. Drugi segment, Creator's Rites. Tutaj scenariusz Steve Fox i ja znów wiele nie powiem. Z tego, co widziałem, on trochę X-Menów robił i tak w zasadzie tylko X-Meni mi utkwili w pamięci. Natomiast za rysunki odpowiada Erika Henderson i ona głównie robiła Archiego. Z tego, co widziałem, dostała 2 Eisnery i jednego za Jugheada zresztą. I tutaj właśnie takie rysunki mamy tego, bo to jest taki bajkowy mocno, taki kartunowy, taki tego typu komiks. I tak, jeśli chodzi o fabułę, to poznajemy pana Medinę, Sala Medinę, który był kiedyś twórcą komiksów, kreskówek, no jakiejś takiej franczyzy o takiej jakiejś formacji Potężny Meteor. To są takie jakieś kosmiczne miśki z ogonami, w strojach, w takich okularach, takie bajkowe kosmiczni żołnierze bajkowi i powstawała cała tam jakaś seria wielka komiksów, bajek i tak dalej. Jego dom wygląda jak muzeum, wszędzie ma te postaci i one cały czas gdzieś w tle zdają się żyć. My na wielu kadrach widzimy, że one gdzieś tam sobie tak jakby funkcjonują, chodzą, a też w pewnym momencie zaczynają teoretycznie mówić do niego. Praktycznie no, jest to jakaś tam wyobraźnia, bo tak naprawdę zaczynamy nawet od snu, od jego przygody razem z jednym miśkiem w kosmosie, na co wychodzi taka nowoczesna wersja tego micha, wielka, taka kanciata, nowa, nowoczesna. No i dowiadujemy się, że w pewnym momencie pan Medina przestał tworzyć tę franczyzę, a przejęło to jakieś studio, które ciągnie ją dalej i on nie jest zadowolony z tego, w jakim kierunku to poszło, nienawidzi filmów, które powstały na podstawie tego. No i taką dostajemy ekspozycję. Natomiast pojawia się nam pielęgniarz w jego domu, który ma się nim opiekować. Mamy taką tam relację, on próbuje właśnie, na początku daje mu tę nową figurkę, dowiadujemy się, że pan Medina nie znosi tych nowych figurek. Trochę widzimy między nimi trochę rozmów, natomiast w pewnym momencie ten pielęgniarz dzwoni do kogoś, mówi, że tutaj no, możemy go obrobić, że ma już dość czyszczenia tyłków i zakłada maskę, taką właśnie bajkową maskę jednego z tych miśków. Wchodzi do domu w nocy i dochodzi do konfrontacji między nimi. Widzimy to na takiej zasadzie, że jakby te miśki pomagały mu, ale pomagały na zasadzie mówienia. Mówią mu, co ma zrobić, budzą go i tak dalej. No to jest oczywiście najprawdopodobniej wyobraźnia, ale my to tak widzimy. No i kończy się teoretycznie. No nie, no to się nie kończy makabrycznie, to wszystko jest narysowane taką kreską bajkową raczej. Tyle.
Burial, coś więcej powiesz dobrego niż o pierwszym segmencie?
<laughs>
Gdyby mnie jarały tego typu rysunki, to by mogło mi się podobać, ale po prostu to nie jest mój styl. Ale no, tutaj bym rozumiał, że mam wrażenie, że tutaj już było to bardziej więcej konsekwencji widziałem w tym przedstawieniu. Ta relacja to w ogóle przypominała mi na przykład tam z Locke and Key, tam tego Rufusa i te jego wymysły komiksowe, z którymi on też rozmawiał i że oni tam mobilizowali go właśnie do pewnych działań.
Mhm. No ja mam podobnie, też widzę tutaj pomysł, to jest na pewno pod względem pomysłu ciekawsze, jako segment Creepshow, no to już raczej średnio.
No,
No i też raczej mi się to średnio podoba, no ale jest to na pewno lepsze niż ten pierwszy komiks, bo ma jakąś myśl przewodnią, te rysunki są uzasadnione fabularnie, jest to jakaś tam historia, która ma jakiś pomysł, chociaż z drugiej strony no to cała...
za szybko to wszystko się dzieje. To się dzieje jeszcze szybciej niż w tych segmentach serialowych.
No właśnie, to jest...
Te kilka, naprawdę, no No, za mało po prostu przestrzeni dostają być może, żeby rozwinąć skrzydła. Może by tutaj dało się z tego coś więcej wyciągnąć. Z tego poprzedniego segmentu może też by się dało coś więcej wyciągnąć, ale za mało tych stron po prostu jest w tych zeszytach.
Mhm. Wiesz, w serialu te 20 minut na segment, czy nawet mniej, to jest okej, ale w tych zeszytach, które mają po 20 stron, te dwa segmenty już teraz widać, że to chyba nie jest dobry pomysł, bo no, te pomysły są prościutkie i to jeśli już coś się zaczyna dziać, to się dzieje na trzech kadrach i to jest, no nie wiem, no ten drugi zeszyt na razie uwypukla raczej problem tego komiksu.
No ta druga historia, ja się zgadzam, że rysunkowo jest ciekawsza i myślę, że ta skrótowość to jest podstawowy mankament, bo ja widzę pewien potencjał w tej historii, bo na przykład no, mam wrażenie, że dosyć świadomie tutaj mamy uwypuklony ten wątek na zasadzie twórca i ta zła komercja, która zeżarła jego dzieło i wypluła. Tylko że cały problem polega właśnie na tym, że przy takiej objętości to po prostu wszystko nie wybrzmiewa. To jest tak pośpieszne, tak płaskie, że to się wydaje niestety pretensjonalne i ten finał, który powinien być, mam wrażenie akurat w tym przypadku wręcz smutny, bo wydaje mi się, że takie chyba były intencje tutaj twórców, żeby gdzieś tam właśnie trochę pokazać palcem, że o niestety tutaj twórca jest zżerany przez kapitalizm, a jeszcze kończy jak kończy, bo powody inne. No ale jest za mało tego wszystkiego, nie? To by można było sensownie rozpisać, sensownie rozbudować, ale to wydaje mi się, że to by potrzeba było miejsca w objętości po prostu jednego zeszytu. Tym bardziej, że no mamy krótkie zeszyty, a jeszcze znowu tu reklamy, tu listy do redakcji, bo zaraz po tym to Mando musisz się dowiedzieć, jak tam można napisać i wysłać jako Radio SK, żeby przynajmniej mieć frajda.
<laughs> Tam jest chyba mail podany.
No to wiesz, to musisz przynajmniej wysłać jako Radio SK, żeby koniecznie tam zaistnieć, bo to może być jedyna frajda, mam wrażenie, niestety z całego tego creepshowowego eventu komiksowego.
Ale to musisz pochwalić, nie?
No. <laughs>
Bo tylko chwalące, bo przeczytałem to niestety i to niestety są tylko te chwalące.
<laughs> Tak. Tak. No, są te chwalące, ale to tam możesz powiedzieć, że fajnie creep rysowane na przykład, czy super okładki albo coś w tym stylu.
Mhm.
Przepraszam, ale dali dwie strony listów do redakcji w momencie, kiedy te historie mają po 10 stron, także
No a do tego jeszcze znów mamy fragment komiksu, nie? Ja tak sobie z rozczuleniem
tak.
No.
wspominałem naszą rozmowę na koniec tamtego zeszytu, że o, tutaj kilka stron, że będzie rama, jakiś dodatkowy komiks. I <laughs> tak, a tutaj się okazuje, że nie wciskają, że i tak krótkiego zeszytu do krótkiej historii jeszcze wciskają jakąś reklamę innego komiksu.
No, <laughs> myliliśmy się bardzo.
No nie wiem, mam wrażenie, że to jest naprawdę na tym etapie totalnie chybiony projekt i ja rozumiem jakiś taki zapał i może miłość nawet do tego materiału źródłowego, ale uważam, że coś tu grubo nie pykło.
No właśnie jest bardzo dużo tych wypychaczy, bo mamy dopiero od tego zeszytu ten Creep Corner, czyli taki creepshowowaty Arek Debat, który odpowiada nam na listy i to są dwie strony. Potem mamy stronę zapowiedzi następnego zeszytu z datą, z tytułami segmentów, z okładkami. To już się robi z tego, kurczę, to ładna objętość, nie? A potem na koniec właśnie no.
A jeszcze pomiędzy komiksami jeszcze są dwie strony, bo jest tam jakaś tam reklama jakiejś tam książki dla dzieci chyba, czy coś takiego.
Tak, jest coś. Mhm.
No i w sumie to, co wyszło najlepiej, to reklama tego I Hate This Place, bo to mnie akurat ten komiks zainteresował, <laughs> więc w sumie najlepiej wspominam tą reklamę z tego komiksu, która była w środku, więc to znowu są kolejne dwie strony zmarnowane.
No. A na koniec jeszcze rozczarowanie, bo chociaż już wiedziałem, bo Łukasz w komentarzach pisał po pierwszym zeszycie, że to nie będzie taka zabawa jak, nie wiem, z Sea Dogs, że jeszcze jeden segment we fragmentach, ale no jednak w pierwszym zeszycie przeczytaliśmy i mówiliśmy coś ciekawego. Tego nawet mi się nie chciało czytać, jak już wiedziałem, co to jest.
Też pominąłem.
Zresztą w tym zeszycie mamy już konkretnie napisane, że kontynuacja tego fragmentu będzie w pierwszym zeszycie komiksu Korma, czyli po prostu na koniec będziemy dostawać zajawki innych komiksów z Image Comics, co zabiera kolejne 4 strony.
Mhm. A inna sprawa, że wam powiem, że to jest w ogóle totalnie bez sensu w perspektywie tego pierwszego zeszytu, no bo ja nie pojmuję, jak ma działać reklama, skoro nie ma nigdzie odesłania do komiksu, bo przecież my żeśmy szukali,
No. <laughs>
czy jest jakaś informacja, co to jest, czy jest jakiś twórca, czy jest tytuł. No tutaj mamy właśnie, tak jak mówisz, czarno na białym, że jest odesłanie, że to jest w tym konkretnym komiksie tych twórców, zapraszamy do pierwszego zeszytu. No ale tamta historyjka, która też ewidentnie jest właśnie pod prowadzeniem pod coś innego, no jest kompletnie anonimowa. No zupełnie absurdalnie to zrobili w tym pierwszym zeszycie, nie?
Tak jest. Dobrze, panowie. Myślałem, że będziemy gadać 10 minut, autentycznie. Nawet stawiałem, że mniej. Nie wiem, jak my to robimy, że wyszło już ponad 20. Ale podsumowując, ten zeszyt był rozczarowaniem i niestety podejrzewam, że to tak będzie po prostu wyglądać. Może dostaniemy jakąś fajną rzecz, prostą, jakąś taką, którą będziemy się cieszyć, ale raczej to będą tak proste historie, bo w tym pierwszym zeszycie też były proste te historie, po prostu potrafiliśmy znaleźć coś, co w nich doceniamy. No ten jest dużo gorszy i już się aż tak nie jaram tym komiksem, ale czekam. No. Pogadamy sobie o trzecim, czwartym i piątym zeszycie także.
Tak, siadaj do maila, to przy trzecim albo czwartym, może piątym zeszycie przynajmniej będzie coś ciekawego, będzie fragment z Mando do omówienia, to najlepsza rzecz potencjalnie z całego eventu komiksowego.
<laughs> Dobrze. Czy coś chcecie jeszcze dodać na podsumowanie?
Nie no, słuchajcie, no teraz jest potencjał na to, żeby było lepiej, no. Bardzo duży.
Prawda.
Dobrze. To wierzmy w to i czekajmy na trzeci zeszyt. A ja wam, panowie, dziękuję bardzo za tę rozmowę
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
i do usłyszenia już niebawem w przyszłości. Cześć!
Cześć.
Cześć.
You know it's okay to be scared, right?
Yes. Yes, absolutely.